O tych butach mogę powiedzieć przede wszystkim to, że są szalenie wygodne. Rzeczywiście tutaj marka stawia na nowe technologie i to wszystko się sprawdza po prostu na nodze. Jestem ciągle w ruchu, więc jakby ta wygoda jest dla mnie bardzo ważna. Jest to ekstra, że tutaj znajdą buty i moje przyjaciółki, i moje ciocie, i moja babcia, i moja mama, i ja, więc to jest marka, która może być dla wszystkich.
Podoba mi się motyw motylka tutaj jak najbardziej. Podobają mi się kolory, bo lubię ostre kolory. I jak każda kobieta lubię bardzo buty. Z tej kolekcji najbardziej przemawiają do mnie buty w kolorze lila róż, takim lekkim fiolecie. Bardzo mi się podoba ten kolor.
Mnie przede wszystkim przekonuje wygoda i przekonuje mnie kolor. Bardzo fajne na wiosnę pastele, jasne kolory, eleganckie kroje, mokasyny. Ja uwielbiam tego typu obuwie, które jest wygodne, praktyczne, ale można założyć na każdą okazję.
Jest pełen asortyment na całe lato, no, i na chłodniejsze, i na lżejsze dni też.
Dla mnie komfort stopy jest bardzo ważny, także jak czuję, nakładam te buty, to no czuję, że jest to i wyściółka gruba, i amortyzacja, i komfort tej skórki cieniutkiej.
Kocham te kolory, ta wygoda, naprawdę, stopa oddycha, po prostu ja się czuję w nich niesamowicie.